Lodowiska.
Pan radny Iwaszkiewicz.
Proszę Państwa, ja odnoszę wrażenie, że narosło jakieś tutaj sporo jakichś negatywnych emocji, a zupełnie niepotrzebnie, ponieważ musimy pewną rzecz ustalić. No, nasze zarzuty, nazwijmy je w cudzysłowie, przecież nie dotyczą konkretnie żadnej osoby. My do Państwa nie mamy jako do osób jakichś pretensji. My patrzymy na zjawiska. I proszę nam wybaczyć, ale nie będziemy tolerować, jeżeli słyszymy, że ulica Świętego Brunona, mogliśmy mieć 1,5 miliona powiedzmy, tam pamiętam z tamtej kadencji, czy 1 300 000, dziękuję. Nie zrezygnowaliśmy, prawda, z jakichś tam powodów, bo były pielgrzymki, bo no nieważne. Siły wyższe były, tak.
Czynnik wyższy.
Znaczy przypomnę, wykonawca nie dopełnił terminu wykonania zadania, myśmy go odstąpili od kary, która była tam możliwa do wyegzekwowania. Teraz słyszę, że 80 tysięcy jutro przelejemy na konto tego konsorcjum, które buduje kładkę, ponieważ jest to kwota bezsporna, tyle sobie wyliczyliśmy. No ja też się nie mogę jakoś tak zgodzić, żeby tak w ciemno przelewać 80 tysięcy. Może by trzeba było wystąpić z jakimś roszczeniem regresowym do winnego, który spowodował to wszystko. I nas poinformować jako radnych, bo dlaczego o tym mówię? Bo przed chwilą pani burmistrz mówiła, grant na to 100 tysięcy jest 30, tak? Budżet jest bardzo oszczędny. My nie możemy sobie pozwolić na to, żeby przelać 80 tysięcy i uznać, że to jest kwota bezsporna, bo może 10 tysięcy jest kwotą bezsporną. Mi ciężko jest powiedzieć Państwu, ja ufam w Państwa wiedzę i że te rzetelne były wyliczenia, ale wracając jeszcze do naszych pytań. Wydaje mi się, proszę mnie sprostować, jestem młodym radnym, słyszę cały czas, że tutaj są młodzi radni. <laughs> Nie, tego nie słyszałem. W każdym razie może to nie musi być wadą, to może być zaletą, mamy trochę świeższe spojrzenie na to wszystko. Ale wydaje mi się, że są dwa organy w samorządzie gminnym, wykonawczy i uchwałodawczy. I nie możemy wkraczać w swoje kompetencje. My jesteśmy od tego, żeby państwu ustalać zadania, a państwo od tego, żeby się rozliczyć z tych zadań. Zgadza się? To proszę nie mieć do nas pretensji i nie ironizować, że 2 centymetry drzwi to zaburzy gospodarkę miasta, bo to są nasze miejskie pieniądze publiczne i trzeba je szczególnie oglądać, choćby to była złotówka. I proszę mi wybaczyć, ale ja będę się tego w cudzysłowie czepiał i wesprę tutaj kolegę Błoszkę. Nie będziemy partactwa tutaj tolerować, naprawdę. Dziękuję.
Dziękuję. Proszę pani burmistrz.
Ja się z tym zgadzam, bo ja też jestem od tego, żeby nie tolerować partactwa. I ja jestem na pierwszym etapie, a Państwo jesteście na drugim. A ponieważ my jesteśmy w trakcie jeszcze realizacji tego zadania, to ja nie mogę odpowiedzieć już z góry i Państwo nie możecie nas tutaj z kolei rozliczać, bo nie wiecie, czym się sprawa skończy. Ja apeluję o to, żeby rozliczać, ale po zakończeniu danej sprawy, bo w sumie, jeżeli mamy przestój, Jeżeli mieliśmy mieć lodowisko oddane w październiku, wszyscy się nie możemy doczekać, żeby już sobie na łyżwach pojeździć na tym lodowisku, to przecież wszystkim nam zależy na tym, żeby ono było użytkowane. A że nie jest użytkowane, to ktoś ponosi odpowiedzialność. I ten ktoś z naszej strony będzie rozliczony. Natomiast no poczekajmy trochę. Ja wiem, że już wszyscy są strasznie niecierpliwi. Dajcie nam rozliczyć, a wtedy rozliczajcie nas. W ten sposób.
W sprawie komu w sprawie tych 80 tysięcy. Jedno zdanie tylko.
Proponuję, że Państwo się zdecydowali, kto z Państwa odpowiada.
No dobra.
Ja jeszcze właśnie odnośnie 80 tysięcy uzupełni mnie mój zastępca. To są wyliczenia nasze. Ja tylko przypomnę, wszyscy mieszkańcy o tym wiedzą, bo radnych, którzy przyczynili się do tego przystoju, moim zdaniem bezsensownego, żeby było z punktu A do punktu B lub punktu B do punktu A, to już ich nie ma w zasadzie. Natomiast teraz musimy wypić to piwo, ponieść konsekwencje tego i powiem Państwu tak, że to też nie jest sprawa zakończona i jednoznaczna, więc może też sprawę rozliczajmy, chociaż nie lubię tego słowa, nienawidzę wprost, bo najważniejsze to, żeby była kładka i żeby można było bezpiecznie przez tory przejść.
I później 80 tysięcy, nie najpierw.
Natomiast kwestia 80 tysięcy to też jest sprawa niezakończona, bo ja zamierzam odezwać się do tego, kto się przyczynił do tego, że te 80 tysięcy musimy zapłacić. Więc po prostu dajmy czas na działanie i proszę o trochę odrobinę zaufania. Zwracam się tu do wszystkich radnych, tych starych radnych, przepraszam, że tak mówię starych, prosiłam przez 4 lata, nowych radnych też proszę o odrobinę zaufania. I jeszcze chcę powiedzieć, że dzisiaj naprawdę, jeśli ktoś prowadzi inwestycje, to odnoszę i do pytania pana radnego Jelca, i do pana pytania, to trudno uchronić się od różnych spraw. My mamy problemy z projektantami. Nikt tego nie ukrywa. To nie jest nasz problem tylko gminy Giżycko, gminy miejskiej. To jest problem w całej Polsce. Jest pełno projektantów, którzy są niedouczeni. Ja to mówię z całą odpowiedzialnością. Albo biorą tak dużo pracy, że nie są w stanie wszystkiego dobrze zrobić. Więc zaczyna się na etapie projektowania. Potem jest wykonawstwo. Z wykonawstwem jest to samo. Są podwykonawcy zatrudniani, nie zawsze dobrzy fachowcy, są pracownicy bez odpowiedniego wykształcenia, bez doświadczenia No, na każdym etapie jest mnóstwo zarzutów co do realizacji inwestycji, chociażby w skali makro. Proszę się przyjrzeć budowie stadionów, tam też są bez przerwy jakieś problemy, więc to nie jest tylko nasz problem, że inwestycja źle idzie. Czy Państwo sądzicie, że ja jestem tutaj taka, siedzę szczęśliwa, że coś źle idzie? No przecież nie. No przecież nam może i bardziej zależy, bo bezpośrednio za to odpowiadamy, żeby inwestycja szła dobrze. I tak samo na tym zależy Wydziałowi Technicznemu. Ja bardzo wysoko oceniam pracę naszego wydziału. Są tam inżynierowie dobrze wykształceni, dobrze wyszkoleni, przygotowani do tego rodzaju zadań. Tyle, że mają bardzo dużo zadań. Może jest za mało pracowników jeszcze w Wydziale Technicznym. Na tą ilość zadań, która jest w tej chwili realizowana w roku 2010. Być może teraz trochę nabierzemy oddechu, bo nigdy nie mieliśmy tylu inwestycji naraz i zawsze coś może wyniknąć w trakcie.
Ja tylko jedno zdanie, bo kolega radny Iwaszkiewicz słusznie stara się rozgraniczyć funkcję organu wykonawczego i uchwałodawczego, ale szczegółowe wnikanie te 80 tysięcy to akurat wnikanie kompetencji organu wykonawczego, ale proszę bardzo, to nie jest tak, że my sobie nagle wzięliśmy 80 tysięcy z sufitu i mówimy, dobra, zgadzamy się, dziękuję. Gro kosztów tych 80 tysięcy to jest koszt dzierżawienia, ucztowania. Na to są faktury. My te faktury też sprawdzamy, czy te ceny, które są na tych fakturach, to są ceny rynkowe. Ochrona, przecież to łatwo policzyć. Dyskutujemy i to jest główny punkt sporu, ile czasu, ile ludzi musi likwidować, organizować plac budowy i my na to się nie zgadzamy, to co proponuje wykonawca. Stawki godzinowe też są łatwe, proste, bo one wynikają z umowy, z kontraktu, który mamy zawarty. Także naprawdę te 80 tysięcy to nie jest wydumane sobie, bo my tak sobie policzyliśmy, po prostu sztywna faktura. Tam jest tyle napisane, to kosztuje tyle, tyle i tyle i wykonawca tyle i tyle zapłacił. Możemy oczywiście się z nimi szarpać i tych 80 tysięcy złotych również nie płacić, tyle tylko, że jak mówię jeszcze raz, my jesteśmy przekonani, że to kwota nie podlega dyskusji, a odwlekanie w czasie to może tylko spowodować, że do tej kwoty zostaną doliczone odsetki. Dziękuję.